Jesteś nieograniczoną świadomością, w której wszystko się dzieje, w której wszystko się pojawia i w której wszystko znika. To jest to, czym naprawdę jesteś. Te słowa Eckharta Tolle wskazują na głęboką prawdę istnienia ludzkiego. Odkrycie nieograniczonej siły świadomości w sobie oznacza uwolnienie się od ograniczeń, jakie narzuca nam umysł czy zewnętrzne okoliczności. To zdanie przypomina o naszym potencjale i mocy, która drzemie w naszym wnętrzu. Oznacza ono, że jesteśmy czymś znacznie większym niż nasze myśli czy sytuacje, które nas otaczają. To zaproszenie do głębszego zrozumienia samego siebie, do spojrzenia za zasłonę codzienności i do odkrycia niezmiernego bogactwa, jakie tkwi w każdym z nas. Prawdziwa mądrość nie jest osiągana przez gromadzenie wiedzy, lecz poprzez pozbycie się zbędnego. To zdanie Eckharta Tolle podkreśla istotę mądrości nie w zewnętrznych zasobach, lecz w wewnętrznej klarowności. Nie chodzi o ilość informacji, jaką posiadamy, lecz o umiejętność odrzucania tego, co zbędne, by odnaleźć istotę rzeczy. To jak rzeźbiarz odsłaniający piękną figurę spod surowego kamienia, odnosi się do procesu oczyszczania umysłu, usuwania zbędnych myśli i ograniczeń. Prawdziwa mądrość kryje się w prostocie, w umiejętności dostrzeżenia istoty życia w jej nieskomplikowanej postaci. To zachęta do głębokiego spojrzenia wewnątrz siebie, by zrozumieć, że prawdziwa mądrość tkwi w odzwierciedleniu prostoty, klarowności i skupienia na istotnych wartościach. Wystarczy jeden głęboki oddech i krótki moment uważności, aby przenieść się z chaosu do spokoju. Te słowa Eckharta Tolle stanowią przypomnienie o potędze chwili obecnej. W biegu codziennego życia, gdy otaczają nas hałas, natłok zadań i stres, zapominamy o sile prostego oddechu i uważności. Jednakże, nawet w najbardziej burzliwych momentach, zatrzymanie się na chwilę, by zanurzyć się w głębokim oddechu i uważności, pozwala nam odnaleźć spokój. To prosta technika, ale o potężnym oddziaływaniu, która przynosi uspokojenie umysłu i przypomina o mocy obecnego momentu. Ten krótki oddechowy reset pozwala nam odciąć się od chaosu i zgiełku życia, by powrócić do spokoju i równowagi wewnętrznej. Nie oczekuj, że świat zaspokoi twoje potrzeby. Sam to zrób, wtedy świat będzie dla ciebie miejscem obfitości. Te słowa Eckharta Tolle przynoszą głębokie przesłanie o odpowiedzialności za własny dobrostan.
Czekanie na świat, by zaspokoił nasze potrzeby, to oczekiwanie na zewnętrzne spełnienie, które często może zawieść. Jednakże, kiedy sami uczynimy kroki, by zaspokoić swoje potrzeby, świat staje się miejscem obfitości. To odniesienie do wewnętrznego bogactwa, które możemy znaleźć, kiedy zaczynamy pielęgnować siebie, spełniać swoje potrzeby, zamiast oczekiwać, że świat zrobi to za nas. To wezwanie do działania, do bycia źródłem własnej obfitości, poprzez rozwijanie siebie i dzielenie się tym bogactwem z innymi. Życie staje się bardziej radosne, kiedy zdajemy sobie sprawę, że to my sami jesteśmy kreatorami obfitości w swoim życiu. W momencie zaakceptowania tego, co jest, każda sytuacja staje się Twoim polem działania, Twoją przestrzenią wolności. Słowa Eckharta Tolle przypominają, że akceptacja nie jest tylko aktem poddania się sytuacji, to klucz do wyzwolenia potencjału w każdym momencie życia. Kiedy jesteśmy w stanie zaakceptować to, co się dzieje, stajemy się bardziej elastyczni, bardziej otwarci na możliwości. To nie oznacza zgody na wszystko, lecz odnalezienie siły wewnętrznej, która pozwala nam działać wobec sytuacji z większą pewnością siebie i mądrością. Akceptacja staje się kluczem do wolności, ponieważ w tym momencie stajemy się kreatorami naszego losu, korzystając z każdej sytuacji jako szansy na rozwój i przekształcenie. To zaproszenie do patrzenia na życie z perspektywy otwartości i możliwości, zamiast pozostawania w więzieniu oporu i nieakceptacji. Im mniej oczekujemy, tym bardziej jesteśmy otwarci na niespodzianki życia. Te słowa ukazują istotę życia w uważnej obecności, pozbawionej nadmiernych oczekiwań. Kiedy odrywamy się od skupienia na konkretnych rezultatach czy wyobrażeniach o przyszłości, stajemy się bardziej podatni na piękno niespodziewanych momentów. To wezwanie do życia w teraźniejszości, pozostawiając przeszłość i przyszłość, co pozwala nam odkrywać radość w małych rzeczach. Gdy nie jesteśmy związani z konkretnymi oczekiwaniami, stajemy się bardziej elastyczni i gotowi na nieznane, co otwiera nam drzwi do niezliczonych możliwości. To zachęta do praktykowania uważności, by cieszyć się chwilą i być gotowym na nieoczekiwane piękno, które życie ma nam do zaoferowania. Twoje cierpienie nie pochodzi z rzeczy, które cię spotykają, lecz z twoich myśli na ich temat. Te słowa Eckharta Tolle są przypomnieniem o mocy naszych myśli nad naszym doświadczeniem życiowym. To, co napotykamy w życiu, nie zawsze jest źródłem naszego cierpienia, to interpretacja i reakcja naszego umysłu na te doświadczenia tworzą naszą rzeczywistość emocjonalną.
To nie zdarzenia samych w sobie wpływają na nasze samopoczucie, lecz sposób, w jaki je postrzegamy i interpretujemy. To zachęta do świadomego obserwowania swoich myśli i świadomego wybierania, jak na nie reagujemy. Kiedy zaczynamy kontrolować nasze reakcje i zmieniamy sposób myślenia, możemy wyzwolić się z więzów cierpienia i odkryć spokój w każdej sytuacji, niezależnie od okoliczności. Bądź cierpliwy. Wszystko przychodzi do ciebie w odpowiednim czasie. Te słowa są jak delikatne przypomnienie, że czas jest kluczem do otrzymania tego, czego pragniemy. Czasami życie wymaga od nas cierpliwości, by docenić proces i wytrwać w oczekiwaniu na to, co ma nadejść. Nie wszystko dzieje się z dnia na dzień, niektóre rzeczy wymagają czasu, aby dojrzeć i stać się gotowymi do realizacji. Cierpliwość to umiejętność zaufania procesowi i wierzenia, że wszystko, czego pragniemy, nadejdzie w odpowiednim momencie. To nie tylko czekanie z bezczynnością, ale aktywne uczestnictwo w życiu, zrozumienie rytmu natury i akceptacja, że każdy krok prowadzi nas ku naszym celom w odpowiednim czasie. Rzeczywistość jest odwrotnie proporcjonalna do naszych oczekiwań. Im mniej oczekujemy, tym bardziej jesteśmy otwarci na niespodzianki życia. Ten cytat ukazuje paradoks życia. Im mniej dyktujemy warunki naszymi oczekiwaniami, tym większa jest szansa na niezwykłe przeżycia. Oczekiwania często narzucają nam ściśle określone ramy, ale gdy otwieramy się na niespodzianki, stajemy się świadkami magicznych chwil. Życie jest mistrzem w kreowaniu nieoczekiwanych skrętów i czasami to, czego nie planowaliśmy, staje się naszym największym darem. Pozwól życiu zaskakiwać, a otworzysz się na nowe możliwości, które mogą przerazić, ale także przynieść najwspanialsze przygody. Otwartość na to, co się wydarza, umożliwia nam odkrywanie piękna życia poza naszymi schematami oczekiwań. Prawdziwe spełnienie nie pochodzi z zewnętrznych źródeł, lecz z głębokiego zrozumienia siebie i życia. Ta wypowiedź Eckharta Tolle wskazuje na drogę do autentycznego spełnienia, które nie jest zależne od zewnętrznych okoliczności czy dóbr materialnych. To odkrycie własnej istoty, zrozumienie swoich wartości, pragnień i celów życiowych, co prowadzi do prawdziwej radości. Głębokie poznanie siebie otwiera drzwi do spełnienia, które nie jest uwarunkowane zewnętrznymi osiągnięciami, lecz wewnętrznym pokojem i harmonią. Kiedy zaczynamy rozumieć swoją istotę i akceptować siebie w pełni, doznajemy spokoju, który nie jest zależny od warunków zewnętrznych. To zaproszenie do skupienia uwagi na rozwoju wewnętrznym, który stanowi źródło prawdziwego, trwałego spełnienia w życiu.
Napisz w komentarzu, jakie masz sposoby na znalezienie spokoju wewnętrznego. Będzie mi miło, jeśli docenisz moją pracę i zasubskrybujesz mój kanał. A jeśli naciśniesz dzwoneczek, dostaniesz powiadomienia, gdy dodam coś nowego. Jeśli chcesz, możesz postawić mi kawę, to ułatwi mi rozwijanie kanału. Link znajdziesz w opisie. Cieszę się, że jesteś. Trzymaj się cieplutko. Twoja kolorowa wizja życia.